Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Freddie Mercury po raz ostatni wszedł na scenę. Jego lekarz ostrzegł go, aby nie występował. Jego głos się załamywał, a na widowni życie jednego z fanów zakończyło się podczas utworu Who Wants to Live Forever. Ale to, co wydarzyło się później, zszokowało wszystkich. Od gwałtownego wybuchu Johna Deacona po tajemnicze zniknięcie Mercury'ego po koncercie. Dziś ujawniamy, co naprawdę wydarzyło się podczas ostatniego występu Queen. Freddie Mercury urodził się piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Zanzibarze, małej wyspie będącej częścią brytyjskiego protektoratu. Jego rodzice byli Parsami i wyznawali zaratusztrianizm, jedną z najstarszych religii świata. Narodziny Freda były wyjątkowe pod wieloma względami. Urodził się z czterema dodatkowymi zębami, a później wierzył, że to właśnie one nadają mu wyjątkową skalę głosu, pozwalającą śpiewać w czterech oktawach. Dorastał w otoczeniu kultur afrykańskiej, arabskiej i indyjskiej, które później wpłynęły na jego styl i muzykę. Kiedy Fred miał siedemnaście lat, jego życie całkowicie się zmieniło. Rewolucja w Zanzibarze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku sprawiła, że życie rodzin takie jak jego stało się niebezpieczne, więc musieli uciekać. Tysiące ludzi zostało zabitych, więc jego rodzina uciekła do Anglii. Ale zanim to się stało, Fred spędził swoje pierwsze lata w Indiach. W wieku zaledwie ośmiu lat rodzice wysłali go do szkoły z internatem w stylu brytyjskim o nazwie Saint Peter's w Panchgani. Ta szkoła niedaleko Bombaju stała się ważnym miejscem dla Freda. To tam zaczął nazywać siebie Fredem. I to tam narodziła się jego miłość do muzyki. Nauczyciel zauważył jego talent i powiedział rodzicom, aby zapłacili więcej za lekcję muzyki. Okazało się, że była to decyzja, która zmieniła jego życie. W szkole Freddie założył swój pierwszy zespół, The Hectics, z czterema przyjaciółmi. Grali rock and rolla znanych artystów, takich jak Cliff Richard i Little Richard. Freddie miał zaledwie dwanaście lat, ale już wtedy wykazywał naturalny talent do muzyki. Uwielbiał też piosenkarzy Bollywoodu, takich jak Lata Mangeshkar, której charakterystyczny głos inspirował jego przyszłe występy. Nawet w tak młodym wieku Fred zaczynał łączyć wpływy zachodnie i indyjskie. Coś, co później sprawiło, że muzyka Queen stała się wyjątkowa. Kiedy rodzina Freda przeprowadziła się do Anglii, osiedlili się w małym domu w Feltham, niedaleko Londynu. Życie na początku nie było łatwe, ale Freddie był zdeterminowany, aby podążać za swoimi marzeniami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku rozpoczął naukę w Isleworth Polytechnic, gdzie studiował sztukę, a później przeniósł się do Ealing Art College.
W Ealing Freddie stał się biegły w projektowaniu graficznym, a później wykorzystał te umiejętności do stworzenia słynnego logo Queen. Aby się utrzymać, Freddie podejmował się różnych prac dorywczych, w tym mycia naczyń na lotnisku Heathrow. Podczas pobytu w Ealing Freddie poznał Tima Staffella, który był członkiem zespołu Smile wraz z gitarzystą Brianem Mayem i perkusistą Rogerem Taylorem. Freddie zaprzyjaźnił się z nimi i zawsze doradzał im w kwestii ich występów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, kiedy Tim opuścił Smile, Freddie dołączył do zespołu jako nowy wokalista. Zaproponował, aby zespół nazywał się Queen, ponieważ nazwa brzmiała dostojnie i potężnie. Ich pierwszy koncert jako Queen odbył się w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku na charytatywnym wydarzeniu. Zespół wciąż potrzebował basisty, a po przesłuchaniu kilku osób znaleźli Johna Deacona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. W tym czasie Freddie postanowił również zmienić swoje nazwisko na Mercury. Pomysł wziął się z wersu piosenki, którą napisał, Mother Mercury, look what they have done to me. Queen nie odnieśli natychmiastowego sukcesu. Ich pierwszy album został wydany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, ale nawet nie wszedł na listy przebojów w Wielkiej Brytanii i zaledwie osiągnął osiemdziesiąte trzecie miejsce w Stanach Zjednoczonych. Ich drugi album, Queen dwa, wydany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, nie wypadł dużo lepiej, osiągając jedynie czterdzieste dziewiąte miejsce w Wielkiej Brytanii. Zespół był sfrustrowany, ale ich trzeci album, Sheer Heart Attack, w końcu wszystko zmienił. Zawierał utwór Killer Queen, który stał się wielkim hitem zespołu, osiągając drugie miejsce w Wielkiej Brytanii i dwunaste miejsce w Stanach Zjednoczonych. Freddie Mercury napisał Killer Queen w jedną noc, siedząc przy pianinie. Najpierw pomyślał o tekście, co było dla niego nietypowe, ponieważ zwykle zaczynał od muzyki. Piosenka opowiadała historię eleganckiej prostytutki z wyższych sfer. To, co sprawiło, że utwór się wyróżniał, to nie tylko historia, ale także dźwięk. Brian May zagrał imponujące solo na gitarze, używając sześciopensówki monety jako kostki, a oni dodali warstwy dźwięku, korzystając z różnych technik produkcji. Piosenka przyniosła Queen sławę, ale także spowodowała małą kłótnię w zespole. Roger Taylor obawiał się, że lekki i żartobliwy charakter utworu może sprawić, że ludzie uznają Queen za zespół nierockowy. W rzeczywistości Killer Queen prawie nie trafiła na album, została nagrana jako ostatnia i toczyła się ostra debata na temat jej włączenia. Potem przyszła Bohemian Rhapsody.
Ten utwór, wydany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku jako część albumu A Night at the Opera, przekształcił Queen w supergwiazdy. Nie było łatwo go stworzyć. Nagranie zajęło trzy tygodnie, miał sto osiemdziesiąt overdubów i kosztowało czterdzieści tysięcy funtów, co czyniło go najdroższą piosenką wszechczasów w tamtym okresie. Utwór był dziwny i inny. Miał trzy wyraźne części: powolne, emocjonalne intro, operową sekcję środkową i głośne rockowe zakończenie. Wykonawcy z E M I nie wierzyli, że to zadziała. Uznali, że jest zbyt długi i poprosili zespół o skrócenie go do radia. Zespół odmówił. Zamiast tego ich menedżer potajemnie przekazał piosenkę popularnemu D J-owi, Kenny'emu Everettowi. Ten odtworzył ją czternaście razy w ciągu weekendu, a fani pokochali ją. Piosenka utrzymywała się na szczycie list przebojów w Wielkiej Brytanii przez dziewięć kolejnych tygodni. Stała się jeszcze bardziej popularna w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku po śmierci Freddiego Mercury'ego, pozostając na pierwszym miejscu przez kolejne pięć tygodni. W Stanach Zjednoczonych początkowo nie odniosła takiego sukcesu, osiągając dziewiąte miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, po wykorzystaniu jej w filmie Wayne's World, dotarła na drugie miejsce. Sprzedała się w milionach egzemplarzy i stała się jednym z najlepiej sprzedających się singli w historii Wielkiej Brytanii. Queen również zmienili zasady gry w przypadku teledysków. Wideo do Bohemian Rhapsody zostało nakręcone w zaledwie cztery godziny i kosztowało cztery tysiące pięćset funtów. Mimo prostoty, było innowacyjne. Słynna scena z czterema członków zespołu ułożonymi w kształt pryzmatu została stworzona przy użyciu triku zwanego feedbackiem wizualnym. Stała się ikoniczna i uczyniła teledyski kluczowym elementem promocji muzyki. Później Queen kontynuowali tworzenie niezapomnianych teledysków. W Want to Break Free zespół przebrał się w damskie ubrania, inspirowany brytyjską operą mydlaną Coronation Street. Było to zabawne i śmiałe, ale M T V zakazało jej emisji w Stanach Zjednoczonych. Tymczasem Radio Gaga było jednym z najdroższych teledysków tamtych czasów, kosztując sto tysięcy funtów. Zawierał sceny z filmu Metropolis, a Queen zapłacili sto tysięcy dolarów tylko za użycie tych fragmentów. Koncerty Queen na żywo były równie imponujące jak ich teledyski. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku podczas trasy A Night at the Opera użyli ogromnej, niestandardowej konfiguracji oświetlenia z stu sześćdziesięcioma oświetlaczami i dwanaście reflektorów lotniczych. Była tak duża, że potrzebowała własnego generatora i zajmowało godziny jej ustawienie.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku podczas słynnych koncertów na Wembley sprzęt oświetleniowy rozrósł się do ponad tysiąca świateł, w tym ogromnej konstrukcji w kształcie korony ważącej pięć ton. Sceniczna obecność Freddiego Mercury'ego również ewoluowała z czasem. Kiedy Queen zaczynali, Freddie był nieśmiały i zwykle stał za swoim pianinem podczas występów. Ikoniczny stojak na mikrofon, którego używał bez dolnej części, powstał przez przypadek. Pewnego wieczoru stojak na mikrofon złamał się podczas występu, ale Freddie odkrył, że podoba mu się swoboda, jaką to daje, i kontynuował z nim. Z czasem jego styl stał się bardziej ekstrawagancki. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku zaczął malować paznokcie na czarno, zainspirowany Jimim Hendrixem, i nosił dramatyczne stroje glam rockowe zaprojektowane przez Zandra Rhodes. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku założył swój słynny kombinezon Arlekina, dopasowany strój, który musiał być zaszyty na nim przed każdym występem. W latach osiemdziesiątych Fred znów się zmienił. Zapuścił gęste wąsy i przyjął bardziej męski wygląd, nosząc skórzane spodnie i wojskowe kurtki. Ta zmiana była inspirowana sceną gejowskich klubów w Nowym Jorku, ale nadal zachował swoją figlarną energię. W teledysku do Want to Break Free pojawił się w przebraniu drag, ale z wąsem, co zdezorientowało niektórych i wywołało kontrowersje. Z czasem wybryki Freddiego na scenie stawały się coraz bardziej szalone. Podczas trasy Hot Space Tour w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku zaczął wspinać się na ramiona członka ekipy przebranego za Dartha Vadera, śpiewając We Will Rock You. W Japonii pewnego razu rozebrał się do samych spodenek podczas koncertu, zdejmując swój kostium kawałek po kawałku w miarę postępu show. Charyzma i odważny styl Freddiego sprawiały, że każdy występ był niezapomniany. Freddie Mercury i Queen przeszli przez wiele zmian w latach osiemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku zespół eksperymentował z nowym brzmieniem na swoim albumie Hot Space. Freddie i John Deacon chcieli eksperymentować z muzyką disco i funk, ale wielu fanom się to nie spodobało. Utwór Body Language, wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, wywołał jeszcze więcej kontrowersji. Tekst i teledysk były zbyt śmiałe jak na tamte czasy, a M T V zakazało jego emisji. To zdenerwowało fanów, ale Fred kontynuował eksplorowanie nowych pomysłów muzycznych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Fred wydał swój pierwszy solowy album, mister Bad Guy. Pracował nad nim przez dwa lata w Monachium, zwracając uwagę na każdy szczegół. Album był pełen muzyki tanecznej i syntezatorów, pokazując bardziej kreatywną stronę Freddiego. Nawet zadedykował go swoim kotom, pisząc: Ten album jest dla mojego kota Jerry'ego, a także dla Toma, Oscara i Tiffany oraz dla wszystkich miłośników kotów na świecie.
Reszta może się odczepić. Album osiągnął top dziesięć w Wielkiej Brytanii, ale nie odniósł sukcesu w Stanach Zjednoczonych. Mimo to dał Freddiemu pewność siebie, aby robić więcej. Później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, współpracował z śpiewaczką operową Montserrat Caballé nad albumem Barcelona. Utwór tytułowy łączył operę i rock, pokazując moc głosu Freddiego. Piosenka stała się hymnem Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w Barcelonie. Ale niestety Freddie nie dożył, aby zobaczyć jej wykonanie. W tym samym czasie Queen przeżywały trudności jako zespół. Po wydaniu Hot Space wyruszyli w trasę, ale pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku postanowili zrobić sobie przerwę. Zespół nie dogadywał się ze sobą. Brian May przyznał później, przez jakiś czas się nienawidziliśmy. Sprawy pogorszyły się podczas nagrywania albumu The Works w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Brian był tak sfrustrowany, że opuścił studio i spędził godziny w parku, zastanawiając się nad odejściem. John Deacon nagle wyjechał na Bali, nikomu nie mówiąc, co zszokowało wszystkich. Kiedy Fred się o tym dowiedział, zaśpiewał Bali Haze South Pacific w żartobliwym tonie. Były też problemy poza zespołem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Queen wystąpili w Sun City w południowej Afryce podczas apartheidu. Wiele osób było wściekłych, ponieważ kraj miał rasistowskie prawa. Zespół został zbanowany przez Związek Muzyków i skrytykowany przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Później, podczas koncertu w Rio de Janeiro w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, publiczność ich wygwizdała. Życie osobiste Freddiego również przyczyniało się do chaosu. Jego menedżer Paul Prenter powodował wiele problemów w zespole. Brian May nie chciał nawet wymieniać jego nazwiska w wywiadach, nazywając go po prostu facetem, który zajmował się Fredem. Wszystko zmieniło się trzynastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, kiedy Queen wystąpili na Live Aid. Fred nie czuł się dobrze i miał problemy z głosem, ale zdecydował się wystąpić mimo wszystko. Kiedy weszli na scenę o osiemnastej czterdzieści jeden, dali jeden z największych występów na żywo.